Trochę to głupie, co nie? Rebootujemy uniwersum, ale jednocześnie część postaci zostawiamy starych i te stare postacie będą funkcjonowały dalej, a jednocześnie wtedy przecież wchodziły w interakcję z tymi innymi wersjami postaci, a teraz będą spotykały inne wersje postaci. Jak to w zasadzie miałoby działać? Gdyby tylko w przeszłości było takie zdarzenie, które moglibyśmy w skutkach porównać do tego, co czeka D C U. No, tylko że jest takie zdarzenie. Flashpoint się nazywa. W dwa tysiące jedenastym roku, kiedy komiksowe uniwersum D C zaliczyło teoretyczny restart, no to większość serii leciała sobie od tak zwanego zera. Ale nie do końca, bo jednocześnie stwierdzono, że trwa run Zielonych Latarni Geoffa Johnsa oraz nie zakończył się jeszcze run Morrisona w Batmanie. A w zasadzie Batman i Zielone Latarnie na tym etapie były całkiem spoko. Więc co wymyślono? Otóż wszystkie te historie, które zdarzyły się do dwa tysiące jedenastego roku, to w zasadzie się zdarzyły, tyle tylko, że zostały skompresowane do ostatnich pięciu lat. Czyli wiecie, Batman zmieniał Robina co roku i tak dalej. No i jednocześnie w tych starych historiach, jak do nich sięgniecie, które teoretycznie zostały w kanonie, pojawiały się odwołania do innych wydarzeń z innych serii albo interakcje z innymi superbohaterami. Już nawet nie wspominam o tym, że na początku Batman Knightfall Batman nosi opaskę, y, która ma upamiętniać śmierć Supermana, ale chociażby w runie Zielonych Latarni dzieje się cała podbudowa pod Najczarniejszą Noc, no i dzieje się Najczarniejsza Noc. No i przez długi czas sami scenarzyści do końca nie wiedzieli, co się w takim razie stało, a co się nie stało, natomiast wyjaśnienie było bardzo takie oględne. Brzmiało mniej więcej w ten sposób, że te wszystkie stare historie z perspektywy tych konkretnych bohaterów, którzy zostali zachowani, stały się z takim samym skutkiem, ale nie do końca w ten sam sposób. Potem jak przyszło odrodzenie D C, to i tak się z tego całego pomysłu wycofaliśmy i zaczęliśmy przywracać poszczególne motywy dotyczące innych postaci. No ale jeżeli miałbym na dzień dzisiejszy strzelać, w jaki sposób Amanda Waller, która spotkała wcześniejszego Supermana, ma nagle nie być zdziwiona, że widzi kolejnego Supermana, no to wyjaśnienie byłoby właśnie takie. Te wydarzenia, których byliśmy świadkami, w aktualnym brzmieniu historii tego uniwersum stały się nie do końca w ten sposób, jak wtedy je widzieliśmy.